Dobra.
Dobra.
To na nexcie.
Okej, neutral.
Kinga zero tasków na osiem. Będą
Amnestiack, okej, dobra, czyli musimy ukraść komuś rolę.
Moja krew, moja krew. Ideał literalny, zero tasków, gigachad.
Dobra. Cyk. Wiecie co? Ja pójdę się skitrać. Ja się pójdę skitrać, czat. <laughs> Ja będę tutaj się kitrał. Eee, i, I zobaczymy, co, co wyjdzie. Jak zobaczę, że jest gdzieś... E, o, dobra, widzę, że jest gdzieś ciało. Tam było. Kurde, nie wiem, czy to jest office? Chyba office. Nie? To może specimen. Hmm. Gdzie to ciało? Daj mi to ciało! Okej. Hmm, drugie ciało, druga osoba też nie żyje.
O.
I gdzie ciało?
Ciało na weaponsach.
Weapons.
E, mamy zjadacza ciał. Bo jedno ciało ma powyżej trzydziestu sekund.
Dobra. I mamy Blackmailera jeszcze, bo kosiarzek jest wyciszony.
Więc...
To prawdopodobnie e... może to być klakier.
A dlaczego ja? Gdzie, czekaj, gdzie było ciało jeszcze raz?
Jedno było na weaponsach. Na...
I to, to, to...
no, było na weaponsach. No dobra, ale ja byłem, nie, nie, ja byłem z Dawidem na weaponsach, bo Dawid był na weaponsach, ja zrobiłem, on jeszcze został.
A kiedy, kiedy byłeś?
ja byłem Tam pierwszy.
Kiedy tam byłeś? Kiedy tam byłeś?
O Jezu, z piętnaście sekund temu?
To ciało ma, to ciało ma mniej jak dziesięć sekund, to drugie, bo pierwsze ma powyżej trzydziestu.
dwadzieścia? No tak jak mówię, ja wybiegłem pierwszy z tego, ja wybiegłem pierwszy, Dawid tam jeszcze został, jak ja tam byłem.
Dawid, co masz do powiedzenia?
Dawid nie żyje.
A, dobra, to, a to z kim tam zostawiłeś? To z kim go tam zostawiłeś?
No nie, no ja tam, jak, jak ja tam z nim byłem, to ja zrobiłem i wybiegłem i on tam został. Nie było tam nikogo, jakby nawet nie widziałem, żeby ktokolwiek tam wbiegał. No żywy został, no przecież bym go zreportował, gdyby nie żył.
Dajcie mi powiedzieć. E, więc tak, najpierw, robi, najpierw zrobiłem temperaturę, potem pobiegłem do O dwa i robiłem drzewko, a następnie śmieci.
Dobra, ale co to ma wspólnego z ciałem? Nie zagaduj nas.
Ja mam jedno pytanie.
Nie, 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 ja pytałam.
Kinga, powiedz mi, czemu przystawałaś, jak chodziłaś ciągle? Co ty zastanawiałaś się, co masz robić?
No bo patrzyłam na mapkę, bo nie wiem, gdzie mam zadania i muszę na mapkę patrzeć.
A to nie można biegać w tym samym... No dobra, to trochę
Czy ktoś był widziany w takim razie blisko storage'a?
Nie, bo się boję, że mnie ktoś zabije albo coś.
Czy ktoś był widziany blisko storage'a, bo stamtąd jest vent do...
Gdzie, czy...
E, tam gdzie paliwko nalewasz, bo stamtąd jest węd do e, blisko, blisko ciała.
Nie,
No klakier tam poleciał.
Nawet nie byłam w tych okolicach.
Ja teraz
No ja, no ja byłem teraz przy, kurwa, karcie. No biegałem do karty w ten sposób.
Ja jestem w O dwa i jest tam Kinga na pewno, Maciej był.
Ja byłem.
Chyba kosiarzek.
Na kogo ty, Maciej, zagłosowałeś?
Ja też byłem obok.
Na kota.
Na kota?
No a dlaczego? No dobra.
Kingo,
Nie wiem, ja skipuję.
No to nie byłem ja, to nie byłem ja, no.
Ja Macieja i kota.
Zostawiłem Dawida żywego, no.
To, no.
Dobra, stosujmy Macieja i kota, a, a tak to to sk- skip.
Skipujcie to. Kosiarz się raczej sam nie, zamiuto- nie zamiutował, więc...
Dobra. Znaczy, to m- mamy, mówię, jeszcze mamy e, tego, tego, e, co zjada ciała. Jak to tam się nazywa w tej, tej... Mm, dobra, cyk. Ui. Okej, tu się schowamy. Tu, tu, tu. Albo zróbmy inaczej. Kosiarzek kto?
To ja kto?
No.
A, Kinga.
Czemu ja?
No,
I chciałbym stwierdzić, że powiedzieć, że Kinga mnie zblackmailowała w pierwszej rundzie.
Yy, ale po, chociaż powiedz mi czemu.
no bo go nie lubisz.
Jeśli, jeśli, jeśli w jakikolwiek sposób mogę obronić Kingę, to mogę powiedzieć tak, że blackmail mógł pójść nawet dosłownie na samym początku rundy wcześniejszej, więc
No dobra.
Ta.
tak, w pierwszej rundzie, więc tak naprawdę to nie musi być
Tak, ale
A druga,
Kinga, ale,
czasu Kinga
a druga sprawa, że tam się dużo osób, tam dużo osób się mijało ogólnie w cholerę, więc
ale- ale warto pamiętać.
Loki, Kosiarzek i kurde, już nie pamiętam kto jeszcze, ale na pewno Loki też był.
jakby...
Ale chciałbym zaznaczyć-
Ale gdzie mówisz o O dwa teraz?
Yy, okolice elektryk, O dwa.
No to ja tam byłem w pierwszej, no też, tak.
Boiler Room.
A gdzie ty, Kinga, byłaś w pierwszej? Na, pod koniec?
Pierwszej? Pod koniec ja byłam, ja szłam z O dwa na jakby śmietnik tam gdzie
A gdzie dotarłaś ze śmie- e, skąd dotarłaś na śmietnik?
Z O dwa.
Czyli z góry szłaś od elektryka?
Mm, Nie, z, y, z O dwa, bo byłam w O dwa, robiłam drzewko.
No ale to jak się, to jak się znalazłaś w O dwa?
szłam No bo robiłam tam zadanie.
Ale jak się znalazłaś?
Nie, no, ja ja widziałem jak szła, także potwierdzam.
Którędy weszłaś? Ale którędy weszła?
Od góry.
Od góry.
Wydaje mi się, że z góry, z elektryka, ale na sto procent nie mam pewności.
Tak.
No czyli mogła iść od storage'a i miała tam wenta.
trochę
No mówię, bo to dziesięć sekund.
Nie no, ja, ja widziałem, także potwierdzam ją akurat pod tym względem.
Gremlin.
Widziałem jak szła ze mną.
Ale też widziałem jak zobaczy, też widziałem jak y, wbiła od góry.
Gremlin, ty susie. Jesterze, nie wiem.
To nie Kinga na sto procent.
Dobra.
Jeżeli, generalnie z tym to kosiarz tam było tak dużo osób, że...
No.
No, pod względem- pod- pod względem
Tak, ale głównie były to cztery. Pierwsza była Kinga, drugi jest Imir, trzeci Loki, czwarty Maciej.
Jeszcze raz?
W takiej kolejności głosujemy.
Ale pod względem blackmailera nie ma kogo podejrzewać, bo to tak jak właśnie powiedział Quick, tam jest bardzo mały cooldown na to i to wszędzie
Dokładnie.
A ja myślałem, że taki
Możemy
tylko
normalny.
Ze mną,
Który mogę, mogę clearować Imira.
Ta, to masz tak samo jakbyś, nie wiem, no przebiegasz po prostu, jakbyś podpalał kogoś.
To znaczy, To, to skip, skipnijmy i mamy teraz trójkę susowanych, czyli Kinga, Kod i Maciej i tyle.
po prostu przez kogoś przebiegniesz i-
Ja nie jestem w żaden sposób sus, ale ty jesteś natomiast gremlin.
No, ja byłem czwarty, przepraszam
Nie wiem, czy jesteś impostorem, czy jesterem, ale
No, jestem kimś jeszcze zabawniejszym.
Bezpodstawnie.
Jestem jeszcze kimś bardziej zabawnym.
Zobaczymy za chwilę.
No zobaczymy.
Zapraszam, szeryfa, zapraszam.
Zmutuje mnie ktoś.
Oj, oj, oj. Dobra, ja się idę schować tu. Kosiarzek. Nie rób tego. Co, co ty chcesz? Co ty chcesz? Okej. Aha, okej, czyli... <clears throat> Dobra. Witam.
Witam.
Eee, dobra, to ja wam mogę powiedzieć, kim byłem w poprzedniej rundzie, bo już nie jestem. Eee, byłem amnezjakiem.
Aha.
Eee, ale nie powiem wam, kogo ciało... To znaczy, inaczej, ciało znalazłem Quicka. Oczywiście ukradłem mu pierwszą rolę. Eee, fajna rola, pozytywna rola. E, ale przed wejściem do górnego specimena. E, jestem w stanie potwierdzić stuprocentowo kosiarzka, bo co prawda na początku bałem się, że chce mnie zabić. Dziwnie się zachowywał, ale później jakby chciał, żebym za nim biegał i to dziwnie wyglądało. Dobiegł do mnie do ciała, więc...
To ja w takim momencie z poprzedniej rundy ja źle zrozumiałem twoją rolę i totalnie coś innego mi wpadło w głowę i chciałem coś innego zrobić, ale...
Podejrzewam, kim jesteś i wiem, co chciałeś mi zrobić. Cieszę się, że tego nie zrobiłeś.
Powtórzyć jeszcze raz, gdzie ciało było?
E, przed wejściem do specimena.
Przed wejściem do...
Górnej.
A, górnej.
No to ja się mijałem tam z Maciejem, tak, dokładnie.
Ja pobiegłem do specimena, mijałeś Quicka, widziałeś...
A, jeszcze, jed, jeszcze jedną osobę mogę clearować, to na pewno nie zrobił Loki, bo w tym momencie był chyba na Weaponsach.
Tak, było na Weaponsach, mieliśmy go.
No to ja Emira klimuję teraz.
No
Znaczy dokładnie w momencie za, e, padnie, padnięcia ciała to był na Weaponsach.
No, no dobra, a ile to ciało, nie wiemy ile to ciało będzie miało, nie?
E, tyle, ile zajmuje przebiegnięcie z Weaponsów do, od, do tego, do medyka mniej więcej, bo od razu biegłem.
Jeszcze raz, to ciało jest na labie?
Tak, tak, tak.
Okej.
Wejście do specimena głównie raczej.
No musimy kogoś przy-
Oj, ja byłam ogólnie z admina szłam na dół, jakby przed we- weaponsy, a mi się pomyliło, miałam iść jakby na lewo od weaponsów.
No nie, no ja-
No i tak się trochę tam, tam chodziłam w kółko, bo patrzałam i w ogóle coś się dzieje, bo trochę się bałam
Ale g- to gdzie ty była, kiedy byłaś w adminie?
Ad... z- Znaczy nie z admina, tylko z office'a, przepraszam.
No dobra, no to to jest jakby jedno pomieszczenie. Kiedy tam byłaś?
No na początku, bo się tam zrespawniłam, nie?
A, okej. Okej, dobra.
I poszłam na dół, jakby koło weaponsów, na prawo, pomyliło mi się po prostu i poszłam z powrotem tam na lewo, bo miałam tam zadanie.
No ja potwierdzam Kingę, nie? Generalnie, bo widziałem to.
No ja też.
No ja wydaje mi się, że Maciej tego nie też nie zrobił, bo tak ja się z Maciejem na ogólnej górnej minęliśmy się, no mógł się wrócić, ale raczej się wydaje mi nie wrócił, a Quick biegł w stronę yy, skanowania, jak ja pobiegłem w lewo, więc
Loki też mnie chyba widział. Chyba, że zadanie robił.
Dobra, głosujcie.
Na Kingę.
No nie jest zbyt w sumie.
Nie, Kinga nie.
Nie, na mnie, bo nie macie powodu.
Dobra.
Jeszcze jest osiem osób, jeszcze możemy to skipować.
Taski, taski, taski.
Loki, pamiętaj, że cię clearowałem, nie podpadaj.
Taski, jak ktoś martwy jest, pamiętajcie.
Jakie taski? Jakie taski? Tu, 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 tu. Mogłem się zdradzić. Ktoś lubi tu zabijać. Okej.
Zgłosiłem tylko dlatego, że widziałem, że ktoś umarł. Bo siedziałem na...
Aha, czyli zostało od razu ciało pożarte przez kogoś.
To kto lata razem?
Teraz kto razem latał? No kto razem latał teraz?
Kosiarzyk umarł.
Trzy osoby były w specimenie.
Tak, ja, Dediri i chyba Imir?
No,
Nie, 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 mnie nie było,
Nie?
Tak.
No to dobra, dobra, ale
mnie nie było.
Maciej, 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 Ma Maciej tam
chodziłeś za mną. Przez
Nie, nie chodziłem za
był.
moment, nie?
tobą, Kinga, nie. Ja byłem zupełnie w innym miejscu.
Nie? Czy to był Dediri? O kurde, już...
No, nie.
A w ogóle sorry, że
A gdzie? A
Do specimena od dołu.
przerwę, sorry, że przerwę, ale powiedzcie mi, czemu ja widziałem Quicka, jak umarł? Jak chodził obok mnie.
Bo to jest właśnie informacja, którą mogę ci przekazać, że Quick był chyba jedyną, pierwszą osobą, która umarła jako, e, jako crewmate. Poprzedni to musieli być neutralne albo impostorzy.
A skąd masz taką informację?
No bo tylko e, crewmate może zmienić się w huntera.
A ja, sorry, ja nie ogarniam wszystkich ról, także...
Jest tak, że um, jak Hunter zrobi wszystkie taski, on jest takim duchem, który jest widzialny i biega normalnie. Jak on zrobi wszystkie taski, to pokaże, e, pokaże impostorów i tylko źli mogą go kliknąć i wtedy Hunter zmienia się
Dobra.
Dobra.
Dobra, dobra, ale bo my do niczego, do niczego nie dojdziemy.
To teraz... No właśnie.
A ktoś zginął teraz?
Ogólnie, gdzie Widzieliś, gdzie, widzieliście Kosiarzka gdziekolwiek?
Kosiarzek?
Kogo?
Kosiarzka widzieliście gdziekolwiek?
Kosiarzek zginął.
No ja, Ale to dosyć dawno.
Ja na początku. Powiedz kosiarzek gdzie... A, bo dobra, okej.
<laughs> Powiedz kosiarzek, okej.
<laughs> Też miałeś tego faila.
Już ci mówię, słuchaj, byłem...
Kosiarzek, powiedz!
Ja bym go wygłosował, nikt się nie odzywa.
No.
No, jakiś taki...
Ej, do...
Dobra, ej, Serio, serio.
nie. Bardziej powiedzcie, kto, kto kogo widział. Mnie na pewno nikt nie widział, to, to mogę...
Dediri i, i Mira chyba.
No ja Kingę Nie, Macie, Maciej na końcu.
Nie, nie widziałem.
No kurde, kto, kto to był wtedy?
Macieja w specimenie.
Ja poleciałem na specimen.
O, Maciej w specimenie był.
Czyli- Maciej był w specimenie, a gdzie mogło to ciało paść w sumie?
No nie wiem.
No właśnie dlatego się pytałem, dlatego się
Nie, słuchajcie, słuchajcie, to jeżeli, jeżeli wiemy o tym, że biega impostor z e, janitorem od razu, to...
Jest, wyjebało mnie w ogóle z serwa.
Okej, dobra, to mm, stwierdźmy, kto się z kim widział, tak? Kogo widzieliście się wzajemnie? Kto z kim się widział?
Ja się nie widziałem z nikim.
Loki.
Musimy randoma w sumie chyba zajebać teraz trochę.
No to co?
Dediri, ale ty mnie widziałeś
To kota, bo on był stosowany w pierwszej, co?
Mimo Dla mnie też klakiera dawajcie szybko, bo...
Ale mnie wyrzuciło, mnie wyjebało i tak.
A,
A, okej.
Kto na mnie głosował?
A, ty, Jesterze.
No, a na pewno.
Tym razem to nie ja.
Osobę, którą, wyrzu- którą wyrzuciło, ale super.
E, o, to ciekawa informacja. Nie zabijaj. A bo dobra, może porobię jakieś te? Cyk.
Duchy taski, jak coś.
Jakie duchy? To ja nie mam zrobionych tasków. Mhm. Cyk. Eee, Imir i Kinga.
Co się stało, Maciej?
Jedno strategiczne, szybkie pytanie. Cztery osoby były w laboratorium, które?
Eee, ja, Imir, Kinga.
Ja-
Nikogo więcej nie widziałem.
Tak.
I jeszcze ja byłem.
A, prawda, był, był, potwierdzam.
Co?
Mhm, tak.
Co za ja, bo nie, po głosie nie poznałem.
No ja.
Kuźwa.
No dobra, ale...
Dalej nie wiem, co to za ja, ale okej. A, dobra, dzięki.
Ja tam byłem.
No to taka śmieszna sytuacja, bo e, ktoś skacze po wentach.
To Dediri, bo on nie wszedł drzwiami.
Nie. Wszedłem drzwiami.
Ja nie- Nie widziałem.
Nie, bo były cztery osoby cały czas na, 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 na labie, ja byłem...
I Mira i Kingę potem.
Aha.
Chyba go wydałeś.
Aha.
E, tak. <laughs> Myślał, że jestem szpiegiem.
No dobra. To musimy pomyśleć w sumie teraz tak.
No się-
Kinga... Czekajcie, czy w ogóle ktoś zginął teraz? Bo ja tak nie ogarniam, chyba nie.
Nie, chyba.
Jak on na to wpadł?
Zginął.
Oprócz Gremlina teraz oczywiście.
Ale i tak Kogoś.
Ale najprawdopodobniej strzelał we mnie jako spaja.
E, pamiętajcie, że Klakier mógł być też impostorem zawsze.
Pewnie strzelał. No.
Istnieje szansa.
No.
Jest na to szansa, no ale Jeżeli jeżeli gra nie
Czekaj, na pięciu to teraz nie ma kogo...
Jak on na to wpadł?
skończyła, to jest albo cały czas jeden impo i
Ale to i tak tak po tym głosowaniu jak się odwali, jest szansa na tego, na traitora.
no jest szansa na traitora, także...
Loki, powiedz mi swój movement dzisiaj, znaczy
Co?
No.
w tej rundzie.
Dzisiaj, e, o dzisiaj kurde.
W tej rundzie, w tej rundzie.
W tej rundzie, ale tak biegle.
Nie? E, najpierw pobiegłem do laba, zobaczyłem, że Imir się skanuje, wybiegłem, poszedłem do... I pobiegłem w dół, pobiegłem do komsów, zbiegłem na dół, teraz wchodzę do admina.
A, bo mi się wydaje, że widziałam cię jakbyś szedł y, jakby z tego, nie ze specimena, ale z kibli jakby.
Okej. Znaczy ja wam powiem tak.
Z tego pokoju, tak mi się
Co?
Gdzie są kible?
wydaje, ale nie jestem pewna. W sensie nie, że dosłownie z kibli.
Kible są w laboratorium.
Dobra.
Mi się też wydaje, że mógł Loki skakać po wentach.
Ja bym szczerze na Lokiego dał, bo nie mam innego. Albo Loki, ewentualnie drugi Maciej, ale wątpię, że to Maciej.
Nie, ja mam pozytywną rolę, ale
Znowu będziecie,
Dobra.
muszę zadać wam pytanie po, po, po rozgrywce.
znowu będziecie, znowu będziecie, kurde, bez żadnego dowodu wygłosowywać.
Dobra. Lokiego. No ja mam trzy, trzy, mam dwie osoby potwierdzone co najmniej,
Dokładnie. Znaczy mamy powody.
Kurde.
No ja też.
więc y, mi zostały dwie osoby do przegłosowania, także dla mnie to jest wystarczający dowód.
Kto na mnie głosował? Loki.
Dobra.
Kinga na siebie nie głosowała. Czemu?
Ciekawe.
No.
Dobra, nie ma co robić.
No i brawo.
Nie było Quicka, to Kinga nie miała na kogo głosować.
No wiedziałam, łatwo z tobą, Loki.